Idea jest najważniejsza. Zawsze zaczynasz od zera, od czystej kartki. Konceptualizm w architekturze, czyli myślenie pomysłem, szukanie idei, jest mi bardzo bliskie i dzięki takiemu podejściu można dochodzić do ciekawych nowych rozwiązań. Ale później trzeba się skupić tylko i konsekwentnie podążać tą jedną wybraną drogą do finału. Pewne motywy zaczynają się powtarzać, ale nie chodzi o podobieństwa takie dosłowne, formalne. I myśmy to w ogóle nazwali ścieżkami projektowymi. Ścieżkami dlatego, że te motywy są rozwijane, z projektu na projekt są lepsze, gdzieś tam to wszystko ewoluuje, czyli ścieżka, ewolucja, wydawało mi się to naturalne. I takich ścieżek zdefiniowaliśmy 8. Ścieżka topograficzna, na której leżą i przełomy, Muzeum Przełomy i projekt w Białym Borze, jest jedną z tych 8 ścieżek. Ta topograficzna jest dosyć łatwa do powiedzenia, dlatego że to są projekty, które się rozmywają w przestrzeni. Ich granice są zacierane. Nie wiesz, gdzie ten budynek się kończy, gdzie się zaczyna. I moim zdaniem taki sposób podejścia jakby powoduje, że wręcz architektura może się rozwijać. A w ten sposób mogę powiedzieć, że ja trochę nie mam swojego stylu. Wręcz go nie chcę mieć. Zanim się w ogóle przystępuje do projektowania, trzeba się wiele nauczyć i dowiedzieć o danym miejscu. Odkryliśmy, że przed wojną, w tym miejscu, gdzie miało powstać to muzeum o najnowszej historii Szczecina, był tam kwartał kamienic. Zauważyliśmy, że można połączyć dwie sprzeczne tradycje tego miejsca. I tak naprawdę powstała hybryda urbanistyczna, która jest jednocześnie tym kwartałem troszkę, jednocześnie placem. Czyli daliśmy taką wartość dodaną mieszkańcom, którzy tak naprawdę takiej przestrzeni potrzebowali. Dopiero musiałem się tak troszkę zastanowić i zreflektować, żeby dostrzec podobieństwo pomiędzy muzeum w Szczecinie a tą przystanią w Białym Borze. To też jest projekt topograficzny, ale on jest nietypowo topograficzny. 8 braci, tworzymy dla nich dwie przestrzenie. Jedna jest ciut wyżej, koło ich domu jednorodzinnego, tam gdzie wszyscy się wychowali i to się nazywa miejscem spotkań, a poniżej jest taka przestrzeń, miała być przystań. Taka przystań, no, żeby służyła tam tym wszystkim mieszkańcom. I nagle przyszła mi taka myśl do głowy. A co by było, gdybyśmy wykroili dokładnie po obrysie jakby tą działkę i podnieśli ją do góry, tworząc jakby nad tą działką prawdziwą, rzeczywistą, taką sztuczną działkę z miejscem na domek, na ogród dla tej rodziny, a pod spodem mamy przystań dla wszystkich. I powstał właśnie taki projekt nietypowo topograficzny, który łączy przestrzeń prywatną z przestrzenią publiczną.
Pierwsze 9 lat mojego życia spędziłem w domu rodzinnym, takim wielopokoleniowym. Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Czy to mieszkanie i życie na Śląsku i ta świadomość tego, że ciągle coś się dzieje pod ziemią, pod tą ziemią coś jest, nie pomogła jakby w tym, że ja zacząłem w tej ziemi się jakby tak trochę grzebać. Może, tego nie wiem. Architektura to jest taka bardzo zespołowa dziedzina. Mówię też o ludziach, którzy budują to, którzy dostarczają nam materiały. Te budynki muszą być zrobione z rzeczy fajnych, trwałych, dobrze wyglądających, fajnie się starzejących. Takie materiały daje Cembrit. Jak zobaczyłem możliwości, jak oglądałem sobie te wszystkie próbki, to było fascynujące. Czyli dobierasz materiał, który jest naturalny, który jest już tym wykończeniem budynku. Nie na dziś tylko, ale na całe lata. Architektura musi przede wszystkim działać. Nie mógłbym chyba inaczej projektować, nudziłbym się tym, gdybym nie uprawiał tego konceptualizmu. Ja w ogóle jestem szczęśliwy, że wykonuję tę pracę. Jestem szczęśliwy w poniedziałek, kiedy idę do pracy, bo lubię to. Kiedy to sobie biegnie tak, jak powinno, kiedy przychodzimy, gadamy sobie o projektach, wymyślamy, uważam, że wykonuję najlepszy zawód świata. Z tą pracą wygrałem los na loterii.